Obraz o tytule Światło Wielkiej Nocy Anny Alicji Trochim, wykonany w technice olejnej na płótnie o wymiarach 100 na 90 cm, powstał w roku 2021. Kompozycja obrazu zbudowana jest wokół geometrycznego kształtu trójkąta, którego kontury rozświetlają się wielobarwnymi refleksami. Trójkąt wyłania się z głębokiego kobaltowego tła, wypełnionego gęstymi, promienistymi liniami, które nadają całej powierzchni rytm i pulsowanie. Wygląda to tak, jakby spod powierzchni płótna wydobywał się blask, stopniowo rozpraszający mrok. Kolory ułożone są gradacyjnie, od ciemnych, granatowych tonów u dołu ku jaśniejszym błękitom i zieleniom w górnej części obrazu. W samym centrum, u szczytu trójkąta, pojawia się świetlisty punkt, miejsce, gdzie barwy spotykają się w niemal białym rozbłysku, przypominającym świt. Linie i światło sprawiają wrażenie, jakby rozchodziły się na zewnątrz niczym aura, podobna do promieni wschodzącego słońca albo do poświaty bijącej z wnętrza katedry. Refleksy wzdłuż krawędzi trójkąta, złote, pomarańczowe, zielone i czerwone, przywodzą na myśl odbicia światła na szkle albo tęczowe rozbłyski w pryzmacie. Trójkąt zdaje się więc nie tylko formą geometryczną, ale też symbolicznym oknem, przez które prześwieca duchowe światło. Obraz jest pełen powagi i ciszy, ale równocześnie emanuje nadzieją. Światło Wielkiej Nocy przypomina doświadczenie przejścia z ciemności ku jasności, z mroku ku odrodzeniu. To wizja nocy rozświetlonej blaskiem, który niesie obietnicę nowego początku.